Numer trzydzieści cztery. Hanzo został nazwany na cześć słynnego prawdziwego samuraja i rzekomego ninja Hattoriego Hanzo. Numer trzydzieści pięć. Kishimoto stwierdził w trzeciej książce danych, Data Book, że gdyby użytkownik Sharingana i użytkownik Byakugana mieli dziecko, potomek miałby jedno oko z Byakuganem, a drugie z Sharinganem. Numer trzydzieści sześć. Rodzina Ino posiada kwiaciarnię Yamanaka Flowers, gdzie Ino pracuje na pół etatu. Numer trzydzieści siedem. Ulubiona ramenownia Naruto Ichiraku Ramen istnieje naprawdę. Jest to restauracja ramenowa w Kyushu, w pobliżu uniwersytetu, który ukończył Kishimoto. Numer trzydzieści osiem. W rozdziale trzysta dwudziestym trzecim mangi opaska na czole Hidana została błędnie przedstawiona z innym symbolem. Numer trzydzieści dziewięć. W siedemsetnym rozdziale mangi Naruto symbol słomkowych kapeluszy, Straw Hat Pirates, pojawia się na opasce na czole posągu Naruto jako część graffiti Boruto. Numer czterdzieści. Kishimoto początkowo planował, aby trzeci Hokage był psem, ale porzucił ten pomysł, uznając go za zbyt dziwny.